Bitcoin nie zwalnia tempa, z każdym kolejnym dniem przebijamy nowe ATH. Ze wszystkich stron jesteśmy bombardowani pozytywnymi newsami, które powodują FOMO wśród inwestorów. Dzisiaj na tapet bierzemy ostatnie oraz przyszłe ruchy Michaela Saylora. Porozmawiamy o najlepszej strategii inwestycyjnej, którą każdy z Was powinien znać. Zobaczymy, skąd pojawiły się wzrosty rzędu 90% w tydzień na staruszku Cardano. Dodatkowo zadamy sobie pytanie, czy powinniśmy się obawiać nowego pozwu na giełdę Binance, którego kwota wynosi prawie 2 miliardy dolarów, a jako creme de la creme zobaczymy, co słychać na Bitcoinie i Etherze. Zapraszam. No witam serdecznie wszystkich zarobasów, z tej strony Renifer i dzisiaj, tak jak w sumie w poprzednich dniach, mamy zielono na całym rynku, Bitcoin powyżej 84 tysięcy, przed chwilą dosłownie zrobiliśmy podjazd i przebiliśmy 85 tysięcy, Etherek wrócił na właściwe tory, przebijając 3000 dolarów i nawet Solanka odzyskała 100 miliardów kapitalizacji rynkowej, więc wraca optymizm, wracają pozytywne emocje na rynek, co nas jako inwestorów powinno jak najbardziej cieszyć. Jeśli w ogóle jesteś razem ze mną na tym pokładzie i też czekałeś na taki widok na CoinGecko, to zostaw łapę w górę, niech algorytm podaje ten materiał dalej, aby jeszcze więcej osób dowiedziało się o tym, że na krypto dobrze się dzieje. A największymi wygranymi w ostatnim tygodniu z top 100 jest staruszek Cronos, Ethena oraz dobrze znany wam Dogecoin, który poleciał w kosmos po wygranej Trumpa. Swoją drogą coraz więcej widzę na Twitterze głosów, jakoby Dogecoin miał osiągnąć cenę 1 dolara. Jestem ciekaw, jak rozegra się sytuacja z tym najpopularniejszym memem wspieranym przez Muska. I dodatkowo również jestem ciekaw, jak będzie wyglądać shill Elona w kontekście potencjalnej integracji płatności X z bardzo możliwe, że Dogecoinem. Nie wiem, jeszcze tego nie ogłosili, ale jak coś będzie w tym temacie aktualizowane, to będę dawał wam znać. A teraz przechodzimy do newsa z dzisiaj, mianowicie FTX właśnie pozwało Binance'a i CZ, domagając się zwrotu 1,8 miliarda dolarów i pewnie zapytacie, o co właściwie chodzi. Chodzi o to, że w 2021 roku Binance sprzedało swoje udziały w FTX-ie i otrzymali za to około 2 miliardy dolarów w tokenach. Teraz nowe kierownictwo FTX-a twierdzi, że transakcja była nielegalna. SBF, którego właśnie widzicie na ekranie, użył do niej pieniędzy z Alamedy, czyli firmy związanej z FTX-em, która już wtedy była niewypłacalna, a same środki zostały wykorzystane do prania pieniędzy. To trochę tak, jakby ktoś kupił od was dom pieniędzmi ukradzionymi z banku. Taka transakcja jest po prostu nieważna z prawnego punktu widzenia. Dlatego obecne kierownictwo FTX-a, które teraz sprząta bałagan po SBF-ie, próbuje odzyskać te środki dla swoich wierzycieli. Dla mnie trochę abstrakcja, ale łapią się każdej możliwości, ponieważ FTX musi oddać swoim wierzycielom ponad 16 miliardów dolarów, więc nie dziwne, że szukają kasy tam, gdzie się da. Złożyli już 20 pozwów i nawet dzisiaj Alameda Research pozwała CEO Wavesa, gdzie żądają od niego 90 milionów dolarów. Warto tutaj pamiętać, że to FTX było złym aktorem tej historii, to oni oszukiwali swoich użytkowników i prali pieniądze, a Binance właściwie jako pierwsi wykryli ich przekręty i się z tego wycofali.
Także te pozwy traktujcie z przymrużeniem oka. Jeżeli Binance wystosuje jakąś odpowiedź na ten pozew, to będziecie poinformowani jako pierwsi, więc drogi widzu, jeśli nie chcesz nic przegapić, to pamiętaj, abyś subskrybował ten kanał. I tutaj taka off-topowo przypominajka ode mnie. Nie trzymajcie wszystkich jajek w jednym koszyku. Na giełdzie zostawiamy tylko tyle, ile aktualnie potrzebujemy do tradowania. Reszta, szczególnie te długoterminowe pozycje, ląduje na portfelu sprzętowym, żebyśmy potem nie pluli sobie w brodę jak właśnie klienci FTX-a, którzy teraz czekają kilka lat na zwrot swoich środków. I przynajmniej ja właśnie tak działam, że na giełdzie trzymam tylko to, co potrzebuję aktualnie do tradowania. A skoro przy giełdach już jesteśmy, to Binance właśnie zlistowało token Peanut. Inspirowany słynną wiewiórką Peanut, która zdobyła ponad 600 tysięcy fanów na Instagramie, po tym jak w październiku została uśpiona przez władze Nowego Jorku. Memcoiny nawiązujące do niej zalały rynek krypto. Sam token po ogłoszeniu listingu na Binance wystrzelił o 320% w górę i to pokazuje, jak mocno świat krypto jest już połączony z realnym życiem. Praktycznie każde głośne wydarzenie znajduje swoje odbicie w postaci tokenów listowanych nawet, jak tutaj widzicie, na największej giełdzie krypto. Przechodząc do naszego króla, to właśnie wyprzedziliśmy w kapitalizacji rynkowej Metę, czyli starego, dobrze znanego nam wszystkim Facebooka. W tym momencie Bitcoin siedzi na ogonie drugiego największego na świecie kruszca, czyli srebra, i moim zdaniem jest to tylko kwestia czasu, aż go w końcu prześcignie. Skoro o prześciganiu mowa, to prezydent Salwadoru już w listopadzie 2022 roku pokazał, że jest o krok przed wszystkimi. Kiedy rynek leżał i kwiczał, a Bitcoin był po 16 tysięcy dolarów, ogłosił, że jego kraj będzie kupował codziennie po jednym bitcoinie. I tak robią do dnia dzisiejszego. Jak możecie zauważyć, na portfel Salwadoru codziennie wpływa po jednym bitcoinie. Dodatkowo przed ogłoszeniem tej strategii prezydent często publikował, że skupują dipa i tutaj widzicie, że 1 lipca 2022 roku zakupili 80 bitcoinów o 19 tysięcy za sztukę. Poświęcili na to 1,5 miliona dolarów i patrząc tylko na ten jeden wykup, a było ich znacznie więcej, to w niecałe 2,5 roku tylko na tej jednej transakcji zarobili ponad 5 milionów dolarów, co daje nam skromne 330% zysku. A na ten moment ich strategia kupowania codziennie jednego bitcoina i większych paczek na dipach dała im zysk na poziomie 116 milionów dolarów. Więc jakbyście się zastanawiali, jak wygląda wykres najlepszej strategii inwestycyjnej, to tutaj śmiało możecie brać przykład z Salwadoru. Swoją drogą, jak w ich przypadku to się tak bardzo dobrze sprawdziło, to wyobraźcie sobie, co się stanie, jak podepną się pod to inne kraje, a w szczególności USA, o którym rozmawialiśmy w ostatnim materiale odnośnie tego, że planują wdrożyć ustawę, która miałaby skupować 200 tysięcy bitcoinów rocznie przez okres 5 lat. W ogóle jak patrzę na te wyświetlenia, to w mojej głowie rodzi się taka ogromna wdzięczność, że tak dużo z was obejrzało ten odcinek, co mega, mega motywuje mnie do tego, aby robić jeszcze lepszej jakości materiały dla Was. Także ogromnie dziękuję za każdą pojedynczą łapę, za każdy komentarz, za każde dobre słowo w komentarzu, bo to daje naprawdę dobrego kopa do działania. A dobrego kopa dostał chyba też Bitcoin, bo wyskoczył nam na 85 tysięcy dolarów. Ja raczej bym go nie shortował, bo to tak trochę jak sikanie pod wiatr. Jak możecie zauważyć, na samym Bitcoinie w ciągu ostatnich 24 godzin mamy 138 milionów likwidacji na samych shortach. I jeżeli już, to raczej dołączałbym się do tego ruchu wzrostowego. Na wykresie macie naniesione moje wszystkie poziomy, które potencjalnie Bitcoin może zrespektować. Pierwszy z nich wyznaczony z Fibo Extension, są to okolice 79 500. Natomiast ja swoją największą uwagę zwracam na ten zielony box oraz poniżej poziom daily. Między nim tutaj mniej więcej w tym miejscu mamy golden pocket tego ruchu wzrostowego, który jak widzicie na ten moment na razie się nie kończy. Czy tutaj dojdziemy? Ciężko mi powiedzieć. Natomiast zastanawiam się nad tym, że gdybyśmy podbili do 88 tysięcy, to nie skeszować jakiejś malutkiej części swojego bitcoina. Jeśli chodzi o Etherka, to również widzicie wszystkie moje poziomy, które obserwuję. Jakiejś reakcji podażowej możemy spodziewać się z tego poziomu, do którego właśnie dobijamy. Następna reakcja ewentualnie mogłaby się pojawić przy 3430 dolarów. Natomiast jeśli moim celem byłoby akumulowanie Ethera, to na ten poziom monthly przy 3000 poszłaby pierwsza paczka zakupowa, a większe zakupy zrobiłbym w tej zielonej strefie w okolicy 2900 dolarów. Przechodzimy teraz do największego byka tego rynku, czyli dobrze znanego nam wszystkim Michaela Saylora, który ładuje non-stop torby w Bitcoina i nawet dzisiaj, w momencie nagrywania tego materiału, otrzymaliśmy informację, że MicroStrategy dokupiło kolejne 27 200 bitcoinów za ponad 2 miliardy dolarów, gdzie średni ich zakup opiewał na kwotę 74,5 tysiąca dolarów za sztukę. W tym momencie w ich portfelu znajduje się ponad 279 tysięcy bitcoinów, gdzie średnio kupowali je po cenie 42,5 tysiąca. Ich całkowita inwestycja wynosi 11,9 miliarda dolarów, co aktualnie warte jest ponad 23 miliardy dolarów. Więc taki tam zysk ponad 11 miliardów dolarów. Wiadomo, że dopóki nie sprzedali, to nie ma co mówić o jakimkolwiek zysku. Niemniej jednak są to ogromne liczby i patrząc na ich dalszy kierunek w kontekście Bitcoina, to nie zamierzają zwalniać tempa, ponieważ nawet ostatnio ogłosili swój największy plan historii nazwany 2121. Firma chce w ciągu najbliższych 3 lat zebrać aż 42 miliardy dolarów na zakup dodatkowych bitcoinów. Połowę poprzez sprzedaż swoich akcji, drugą połowę z obligacji i CEO firmy Phong Le podkreśla, że ten ruch ma zwiększyć ich zyski hodlowania bitcoina. Także naprawdę są to <laughs> największe byki na tym rynku. Jak jeszcze przy tym bitcoinie jesteśmy, to w ostatnich dniach znowu doświadczyliśmy większych wypływów bitcoinów z giełd, co świadczy o tym, że inwestorzy mimo wzrostu cen wysyłają swoje bitcoiny na portfele zewnętrzne co jest dla nas bardzo dobrą informacją. Przechodząc do ETF-ów, to w ostatni czwartek mieliśmy rekordowy, historycznie największy napływ do ETF-ów na Bitcoinie i tak jak wam mówiłem w ostatnim odcinku, głównie to było za sprawą klientów BlackRocka. Praktycznie oni sami ustanowili ten rekord. Łącznie w ostatnim tygodniu wpłynęło do ETF-ów 1 630 milionów dolarów. Dodatkowo jako ciekawostka Australia nie odbiega od reszty i praktycznie codziennie skupują po kilka bitcoinów. A jakby było mało pozytywnych newsów, to kolejne podmioty finansowe, w sumie nie takie małe, zaczynają naganiać swoich inwestorów na to, że warto mieć ekspozycję na bitka jak najszybciej. A16Z, czyli jeden z największych venture capital w krypto, przewiduje, że po wygranej Trumpa czeka nas prawdziwy boom w regulacjach kryptowalutowych. Mniej restrykcji, więcej innowacji i jasne zasady gry zamiast ciągłych kar i ograniczeń. Swoją drogą, jeśli chcielibyście mieć dostęp do newsów, których ostatnio jest naprawdę dużo i nie dalibyśmy rady ich wszystkich skonwertować do naszych materiałów, to możecie dołączyć do naszego Discorda. Znajdziecie tutaj również pozycje naszych traderów, które aktualnie rozgrywają, całą sekcję z poradnikami, wszystkie poradniki w jednym miejscu dla początkujących, specjalna sekcja poświęcona airdropom i wiele, wiele więcej. To jest jeden wielki crypto hub, gdzie znajdziesz tutaj wszystko o rynku krypto. Dostęp jest totalnie darmowy, wystarczy założyć konto z pierwszego linku w opisie tego filmu. Zakładając konto z tego linku otrzymujesz 10% zwrotów opłat transakcyjnych, 500 dolarów na start w bonusach handlowych i właśnie pełen dostęp do naszego Discorda na zawsze. Jest to konto na giełdzie Bybit, która jest partnerem tego kanału. Dodatkowo jeśli masz już konto i chciałbyś do nas dołączyć, to możesz skorzystać z tego kafelka. Jest to limitowana akcja i jeśli skopiujesz ten kod, następnie klikniesz w ten link, tutaj możesz wpisać właśnie ten kod, tutaj podać powód, na przykład chciałbym dołączyć do świata krypto, następnie wystarczy złożyć wniosek. Jeśli to przejdzie pomyślnie, to również dostajesz dostęp do naszego Discorda na zawsze. Jeśli by cię tutaj wrzuciło do okienka logowania, to wystarczy się zalogować i ponownie właśnie wejść w ten link. A wracając do regulacji, to powodem wystrzelenia naszego staruszka Cardano jest ostatni wywiad CEO tego projektu, w którym powiedział, że otwiera biuro w Waszyngtonie i będzie walczyć o jasne zasady dla całej branży krypto. Wszystko to w momencie, gdy mamy potencjalną zmianę władzy w USA i być może najlepszą szansę w historii na sensowne regulacje dla krypto. Hoskinson mówi, że już teraz nawiązał kontakty z zespołem Trumpa i chce współpracować z młodszymi demokratami, którzy rozumieją technologię blockchain, a jego głównym celem jest nie dopuścić do tego, aby giganci jak BlackRock dyktowali zasady dla krypto i zakończyć krwawą krucjatę SEC-u. Przechodząc do wykresu Cardano, to macie tutaj rozrysowane moje najważniejsze poziomy, które możemy zobaczyć, że na wykresie dziennym bardzo ładnie są respektowane przez cenę. Najpierw podeszliśmy pod ten poziom monthly i skorekciliśmy do tego drugiego poziomu monthly, na którym teraz obecnie się znajdujemy. Myślę, że warto nanieść sobie te poziomy, bo Cardano, jak już wspomniałem, jest to staruszek i zapewne na poszczególnych poziomach będziemy doświadczać większej presji podażowej przez to, że jest spora część osób, na przykład z poprzedniej hossy, która kupowała tego coina po wyższych cenach i będą chcieli z niego wyjść po prostu na zero. Jeśli moim celem byłoby akumulowanie Cardano pod bull run, to zapewne zainteresowałbym się tym coinem w zielonej strefie pod taki dłuższy hodl, Natomiast ja wam tutaj dam taki spoiler, że osobiście Cardano nie akumuluję i wrzucam wam to czysto informacyjnie. Na koniec zostawiam was z tym ciekawym wpisem. Jak dzisiaj widzieliście, naprawdę wchodzimy w ciekawy okres na rynku krypto, jest naprawdę dużo euforii i tylko przypomnę wam, że jeśli wasz coin zrobi 2x, 5x, 10x, to nie zapomnijcie zrealizować nawet części tych zysków, bo jak ich nie zrealizujecie, to po prostu tych zysków nie macie. Te wzrosty prędzej czy później, mam nadzieję, że później, ale na pewno się skończą, także po prostu daję wam taką przypominajkę, żebyście sukcesywnie cashowali się ze swoich zysków. Także jeśli było wartościowo, zostaw łapę w górę. Dzięki temu trafiamy do większej ilości osób, a jeśli dalej tego słuchasz, daj mi znać, zostawiając komentarz pozdro Reni, będzie mi super miło. I za chwilę wyświetli ci się również materiał poświęcony wypłatom, w którym jest pokazane, jak najlepiej wypłacić bitcoina do polskiej złotówki. Jest to najlepsza metoda na ten moment dostępna na rynku. Także słyszymy się już niedługo. Mówił do Was Renifer i do usłyszonka w następnym materiale. Pozdro!